Zdrowia, szczególnie dla normalnych. Samochód na prąd zabije samochód na spirytus. Subskrybujesz, dziękuję bardzo. Polecasz, dziękuję bardzo. Jeszcze bardziej klikasz na reklamy, no to też również pomaga. No, samochód elektryczny zabije samochód na spirytus. Dlaczego na spirytus? No bo w Ameryce jak się kupuje benzynę, no to tej benzyny w benzynie, no to jest tylko dziewięćdziesiąt procent. Pozostałe dziesięć procent benzyny w benzynie, no to jest spirytus. To tak, no spirytus dobrze się spala. Ciekawostka jest taka, dlaczego Indianie na przykład mówili, że to jest woda ognista. Woda ognista, no dlatego, że spirytus się spali. Spirytus się spali i w Ameryce, w Ameryce nie używa się ilość procentów w alkoholu, tylko się jest sto procent proof. sto procent proof. Co to znaczy? To znaczy, że jeżeli się alkohol zapali, czyli ma więcej niż pięćdziesiąt procent spirytusu i mniej niż pięćdziesiąt procent wody, no to faktycznie się wtedy pali. No i jest, jest taki mm, proof, to znaczy y, prawdziwy. To jest prawdziwy, taki bezpieczny. Y, tak, także na ludzki <laughs> język tłumacząc, y, sto procent proof, no to jest pięćdziesiąt procent. A taki stuprocentowy alkohol w Ameryce, no to jest dwieście proof. Nie sprzedają tego spirytusu, nie sprzedają spirytusu w sklepach, z reguły nie sprzedają, bo, bo jeżeli tam był, niektórzy, niektórzy maniacy chcieli się zabawiać w, w Rosjan i pili spirytus siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent, no i były później nieprzyjemne sytuacje, także przestali sprzedawać. No w niektórych sklepach przypuszczalnie sprzedają, ale to stoi na, na, na różnych innych półkach. No ale wracając, wracając do tych zabawnych sytuacji do, do benzyny, no to ceny, ceny benzyny po prostu podskoczyły, podskoczyły nieprawdopodobnie i jest największa cena od, od pięciu, sześciu lat, czyli powiedzmy troszeczkę Trumpa, troszeczkę, troszeczkę Bidena, no i cała, cała administracja Trumpa, to, to było pod Trumpem to były wyjątkowo tanio, a teraz jest wyjątkowo drogo. No, dużo rzeczy się na to składa. Składa się Biden, jego, jego polityka, składa się na to, że, że szantażyści w zasadzie uprowadzili <laughs> czy wkradli się do komputera rurociągu firmy Colonial.
No dostali tam prawie mil, pięć milionów okupu. Do tego, do tego dochodzi jeszcze, że ludzie zaczynają więcej jeździć. Życie wraca, wraca do normy, autostrady zaczynają być coraz bardziej pełne, także to wszystko wskakuje cena na to. Na dzień dzisiejszy w wielu miejscach no to jest mniej więcej dolar, dolar za litr już, no to to już jest sporo. W, w Polsce powiedzą, że dolar za, za litr no to nie jest dużo, no ale czyli powiedzmy trzy i pół dolara za galon, a galon to jest trzy przecinek sześć sześć litra. Kiedy jeszcze pół roku temu, rok temu, no to oscylowało mniej więcej dwa dolary za galon. Cena, cena dzisiaj powiedzmy trzy pięćdziesiąt, trzy sześćdziesiąt to też nie jest prawdziwa, no bo na trzy pięćdziesiąt, trzy sześćdziesiąt no to jest około czterdzieści centów podatku federalnego, około dwudziestu do trzydziestu centów podatku stanowego, no i około trzydziestu do czterdziestu centów no to jest, jest koszt, koszt tej, te, te, tego, tego spirytusu. Ekonomiści nie są najlepsi w tym, żeby przewidzieć czy, czy rynek, czy technologię, no ale politycy są jeszcze gorsi. Politycy są po prostu myślą, że, że mogą coś uzdrowić, no i z reguły jak politycy za rząd, jeżeli rząd się bierze za, za jakieś usprawnianie, no to wtedy wszystko się rozpiernicza, szczególnie socjalistyczny rząd, no ale każdy rząd chce dobrze, a wychodzi źle. Także rząd amerykański w dwa tysiące siódmym roku, no to był, była taka ustawa niezależności i bezpieczeństwa energetycznego w Ameryce. No i kongres postanowił, że benzyna musi mieć właśnie odnawialne źródła zasilania, że, że dziesięć procent musi w tej benzynie być spirytus. No spirytus, no to łatwo jest, łatwo jest wytworzyć, no bo po prostu trzeba mieć jakieś, jakieś mm, y, y, cukier y, czy, czy inne biologiczne materiały, które jakoś tam sfermentują, jakoś są wydystylowane, także z algi wyrabiają, wyrabiają z najróżniejszych przetworów, z, z celulozy, z odpadów i tak dalej, i tak dalej. No ludzie, technologia jest, no i ten spirytus, spirytus drzewny jest wykorzystywany, spirytus etanol też jest wykorzystywany. Ale, ale ca-, cała ta ustawa w, tej, w tym swojej głupocie, można powiedzieć, yy, nie przewidziała jednego. <clears throat> No i dała, przepraszam, dała odpowiedzialność dla, dla y, Ministerstwa Środowiska, żeby, żeby nakazał wszystkie rafinerie, no i wszyscy importerzy, no to oni dostali takie kwoty, dostali takie kwoty, że, że muszą dziesięć procent spirytusu do, dolewać do, do benzyny. No ale później powiedzieli, że, że, że mogą być kredyty. Jeżeli ktoś dolewa, no to ma te kredyty, jak ktoś nie dolewa, no to musi kupić te kredyty. No ale to wszystko było związane z ceną, z ceną kukurydzy. Te, te wszystkie, te wszystkie, te wszystkie kredyty, no to po prostu zaczęła się spekulacja. A kto to, kto to y, y, pchał? No te, te wszystkie wymagania, no to nigdy nie były jakieś takie realistyczne. E, najważniejsze w tym wszystkim to było to, żeby rolnicy zarobili, żeby rolnicy mogli produkować czy, czy hodować ten, ten, tą kukurydzę, no i żeby mieli co gdzie sprzedawać, no to benzyna jest najlepszym takim miejscem do, do, do wlania. No była to taka technologia rozwijająca się, no i na dzień dzisiejszy też jest ta technologia rozwijająca się, dlatego, dlatego że na dzień dzisiejszy, to już po dwudziestu latach powiedzmy, no to wydobycie, wydobycie ropy wzrosło w Ameryce przez te łupkowe wydobywanie. Olej, olej jest, jest łatwiejszy, gaz, gaz ziemny jest łatwiejszy, także energetycznie to się wszystko zmieniło, a, ta, a, ten, a ten, ta, ten spirytus jest nieustannie dolewany. Rafinerie mają ten problem, że, że w zasadzie no to <clears throat> przepraszam, ilość, ilość tych samochodów, która jeździ, no to jest, jest ograniczona. Tam, tam nie może, nie mogą dolewać więcej y, tego spirytusu, no bo gwarancje, gwarancje zabraniają. W samochodzie nie, nie może być więcej niż dziesięć procent, no bo to zaczyna wszystko rdzewieć. No tak samo jak zbiorniki na, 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 na benzynę, tak samo jak wszystkie te pompy. Także te starsze, starsze samochody kompletnie nie mogą i, jeździć. Ministerstwo Ochrony Środowiska to właśnie też obniżyło troszeczkę te, te, te wymagania, nawet o jedną, o jedną trzecią. Niektóre z tych rafinerii, no to wydają na te kredyty więcej, wydają więcej na to, na, na pensję, niż wydają na, na, na prąd i na wszystkie y, y, utrzymanie ca-, całej tej rafinerii. To najwięcej ich kosztują, powiedzmy, te kredyty, tak? Także to są sztuczne pieniądze, to, to jest, jest funny money, to pieniądze z powietrza. Y, no tak samo jak ten y, y, kredyty dwutlenku węgla, no to też, też, też jedni sprzedają, drudzy kupują, a trzeci ciągle spekulują tym i to jest bardzo duży problem. Pod Trumpem, w, w czasie administracji Trumpa Ministerstwo Ochrony Środowiska właśnie to dało, dało zwolnienia, zwolnienia z tych, z tych wymaganych kwot, no ale później, później zostali zasądzeni przez całe te lobby spirytusowe, no i dziesiąty Sąd Okręgowy powiedział, że wszystkie te zwolnienia są nielegalne. Po, po tym czasie, po tym czasie właśnie y, y, ceny kredytów poleciały, poleciały w górę. Tak, tak, że, że wszyscy ci, ci mm, hochsztaplerzy, wszyscy ci dealerzy, wszyscy ci spekulanci po prostu no na tym, na tym zarabiają. Ceny, ceny tych kredytów jeszcze więcej wzrosły po tym, jak administracja Bidena powiedziała, że, że cała ta produkcja alkoholu będzie jeszcze, jeszcze większa, no bo to miało zniknąć w dwa tysiące dwudziestym roku, dwudziestym drugim roku, no i że zlikwiduje, zlikwiduje te wszystkie zwolnienia, także zapotrzebowanie na kredyty będzie, będzie dosyć duże. Sąd Najwyższy miał to rozpatrywać, no ale też jakoś do tego podszedł nie, nie, nieroztropnie, nie rozpatrywał, czy Ministerstwo Ochrony Środowiska ma coś do powiedzenia. No ale ceny kredytów poleciały, poleciały w górę. Cena, cena kukurydzy wzro-, wzrosła sto dwadzieścia pięć procent w, w zeszłym roku, tak, także cena spirytusu i, i cena, cena tych, tych kredytów poszła w górę. Kredyt, kredyt za galon, czyli za trzy i sześć litra, no to, to teraz za każdy ten galon ten kredyt kosztuje prawie dwa dolary, a rok temu, rok temu w styczniu dwa tysiące dwudziestego roku kosztował piętnaście centów, czyli z piętnastu centów na dwieście centów, no to to nie, to jest duży, duży skok. No i tak jak wspominałem, wszyscy, wszyscy kładą łapę na tym, nad każdym tym galonie benzyny, które obywatel musi kupować. Kupuje za trzy sześćdziesiąt, a rafineria powiedzmy dostaje półtora dolara, trochę zarabia, trochę zarabia ten właściciel stacji benzynowej, a reszta no to mm, urzędnicy federalni, urzędnicy stanowi, spekulanci, którzy spekulują kredytami i tak dalej, i, i tak dalej. Biden, Biden, administracja Bidena teraz pracuje nad tym, żeby, żeby te wszystkie biologiczne źródła energii, no to pchać w, w nie, nieskończoność. Najciekawsze, czy najbardziej jakieś kretyńskie to jest to, że Tesla, Tesla pomimo, że produkuje samochody benzynowe, benzynowe, elektryczne, oni dostają kredyty. Oni dostają kredyty dlatego, że, że nie, nie używają nie używają benzyny do, do spalania, także oni nie mają benzyny, a dostają kredyty za to, tak jakby dolewali spirytusu do, do tych swoich samochodów. No to jest jakaś, jakaś paranoja. Tesla miliard, setki milionów dolarów zarabia na tym, na tym sprzedawaniu tych, tych kredytów spirytusowych. Także amerykański podatnik subsydiuje, powiedzmy, Teslę. Subsydiuje Teslę, no i amerykański podatek zabija, zabija w sumie tą technologię, gdzie dziewięćdziesiąt procent ludzi jeździ tymi samochodami benzynowymi, tak, także Tesla, Tesla się wzbogaca. No i Tesla zabija, zabija nie dość, że samochody benzynowe, to jeszcze wyciąga pieniądze z kieszeni każdego podatnika amerykańskiego. To, to jest taki klasyczny przykład na to, że, że z korzyści, korzyści takich, takich ustaw rządowych, no to są, są ciekawe, czy są dobre, pozytywne dla, dla paru grup, czy, czy, czy wąs-, wąskiej grupy społeczeństwa, no a są bardzo, bardzo niszczące dla, dla, dla wszystkich innych, no i jest więcej y, y, szkody, szkody niż pożytku. No i co kongres? Kongres powinien zrobić? No kongres powinien y, y, zniszczyć to, czy, czy z, unieważnić, unieważnić te, te, to, to, ten przymus dole, dolewania spirytusu do, do benzyny, no bo y, rolnicy są subsydiowani, y, kukurydza zamiast y, zamieniać się w mąkę i być sprzedawana na cały świat, no to jest, jest spalana, a ilość benzyny, benzyny z ropy jest, jest, może być coraz większa, <clears throat> ale <clears throat> przepraszam, ale nie ma tej benzyny, no bo Biden zakazuje wydobywania. Zdrowia dla normalnych. Subskrybujesz? Dziękuję bardzo. Polecasz? Dziękuję jeszcze bardziej. Naciskasz na reklamy, to bardzo pomaga. Nie subskrybujesz? Tu jest strzałeczka do subskrypcji, dzwoneczek dzyń, dzyń o codziennych powiadomieniach. I do następnego codziennego już zmonetyzowanego filmiku. Dziękuję za oglądanie reklam. Przekaz dla konserwatystów. Dziękuję za to, że wierzycie. Bóg, honor, ojczyzna, czyli rodzina, uczciwość i tradycja. No, normalni, normalni przetrwają, także głosujcie na normalnych. Przekaz dla socjalistów głosujących w Ameryce. No, wyjechaliście z Polski nie po to, żeby głosować na socjalizm. Widzicie, co się dzieje. Jeden wielki przekręt z kredytami spirytusowymi. Benzyna jest coraz droższa. Administracja Bidena doprowadziła do tego, że Palestyńczycy atakują Izraelczyków, Izrael się, się broni, no to nie, nie jest potrzebne. No tam, tam też zabijają chrześcijan. Trzeba pamiętać, że na Bliskim Wschodzie to, to nie tylko są Żydzi atakowani, ale również katolicy, chrześcijanie i tak dalej. Benzyna droga, tak jak wspomniałem parę razy, podatki coraz większe. Także zastanówcie się, na kogo macie głosować, zastanówcie się, pójdźcie po rozum do głowy, kto powinien, jaka powinna być Ameryka. Konserwatywna, klasyczna, wolnego rynku. Socjalizm nigdy nie działał i nigdy nie będzie działał. Zdrowia dla normalnych.